This is my world. Oh, you took the wrong turn. Now you're stuck in my world. Trust me.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony jestem ja, czyli Malczu Mistrz. Witam wszystkich po dłuższej nieobecności na YouTubie. Dzisiaj postaram Wam się skrócić, opowiedzieć w sumie pierwsze dwa rozdziały książki Andrzeja Pilipiuka pod tytułem Wojsławicka masakra kosą łańcuchową, czyli jest to 11. tom przygód o Jakubie Wędrowyczu i po prostu w skrócie opowiem, o co biega w pierwszych dwóch rozdziałach tej oto książki. Odcinek zadedykuję poczytanka skrót i pierwsze dwa rozdziały, tak? To tak. Pierwszy rozdział nosi nazwę, już mówię, pierwszy rozdział tej książki nosi nazwę Poduszka Uduszka. I o co biega? Otóż rozdział się zaczyna z perspektywy Izydora Bardaka, do którego przyjechał wnuk, tam pociotek Franek, który ukończył studia na uczelni historyczne. I tam Izydor polewa pociotkowi, tam wnukowi, polewa wnukowi szklanicę z samogonu na cześć uczczonego i skończonego kierunku studiów i po prostu no w ten sposób się gratuluje swojemu pociotkowi, wnukowi, że ukończył studia, tak? No i w międzyczasie Izydor kombinuje, jakby to wykorzystać te umiejętności swojego wnuka do zniszczenia Jakuba Wędrowycza, tak? I po prostu potem wychodzi na jaw, że wnuk był w Petersburgu, w Rosji na wymianie zagranicznej i podczas tej wymiany zagranicznej zasponsorował dwa obiady takiemu staruszkowi, dawnemu specjaliście z KGB, który strzegł specjalnego artefaktu. I jak potem się okazuje, ten oto wnuczek Izydora Bardaka wszedł w posiadanie właśnie takiego niesamowitego artefaktu, który się nazywa poduszka uduszka. Mniej więcej w ten sposób. I to potem Izydor Bardak nie dowierzał, że to w ogóle istnieje, że w ogóle jego pociotek ma coś takiego, ale faktycznie było. To była taka zmutowana poduszka uduszka, która rzucała się na największego zwyrodnialca, którego miała w zasięgu, i serce wykarskała, krew chłeptała, no ogólnie poduszka uduszka, wampir taki, tak? I potem po prostu poszli do knajpy, w której urzędował sobie Jakub Wędrowycz wraz z Semenem Koczaszko i wypuścili tą poduszkę uduszkę, żeby ich ukatrupić, czyli żeby ukatrupić właśnie Jakuba, bo Izydor Bardak cały czas kombinował, jak co zrobić, żeby udupić Wędrowycza. I poduszka wyfrunęła z klatki, zacietrzewiła się i krzątała się pomiędzy czterema osobami w knajpie. Tam i tak w lewo, w prawo, lewo, w prawo. Tego dorwę, tego dorwę, tego dorwę, nie? I po prostu w pewnym momencie ta poduszka uduszka ześwirowała i wybuchła. I na tym się kończy pierwszy rozdział pod tytuł tej książki Wojsławicka masakra kosą łańcuchową. Pierwszy rozdział się właśnie w ten sposób kończy. I ten pierwszy rozdział nazywa się Poduszka Uduszka. A z kolei drugi rozdział nazywa się Dziad. Dziadek, dziadek, dziad, dziadek. I chodzi o to, że w tym drugim rozdziale to mamy do czynienia z taką fajną perspektywą dziadka, towarzysza. Mamy taką fajną perspektywę dziadka podróżnika. Otóż o co chodzi? Rozdział się zaczyna, gdy pewien dziadek wiejski idzie i chce zarobić sobie trochę grosza podczas podróży od wsi do wsi i akurat trafia na Izydora Bardaka, który daje mu pracę w oborze, a mianowicie ten dziadek ma tytułowy, ma wyrzucić gnój z obory i położyć ściółkę, tak? No i to krząta się, krząta, krzepę ma, dziad jak dziad, taki wojskowy dziad, towarzysz, podróżnik. I krząta się, krząta i ten to wszystko zrobił, umył, wyniósł gnój z obory, spod krów I nastukał 100 taczek. No i Izydor Bardak daje mu wypłatę, tak, 30 zł, mało, bo mało. I potem ten właśnie dziad jest zrażony na Izydora Bardaka, że tak mało dał mu kasy. Potem spotyka, podczas podróży po Wojsławicach, spotyka właśnie Jakuba Wędrowycza i Semena Koczaszko, którzy robią grilla i chłopaki zapraszają dziadka do siebie na grilla i tam jedzenie mu dają, to, a w ramach po prostu odwdzięczenia się za gościnę ten dziad wiejski, wioskowy rano sztachety naprawia w płocie i tnie siekierką drzewo, a potem z chłopakami następnego dnia po imprezie Jakub, Semen i dziadek wiejski idą do knajpy. A w międzyczasie ten dziad powiedział Wędrowyczowi właśnie, że Izydor dostanie za swoje, za to skąpstwo. I w międzyczasie Izydor Bardak i jego właśnie pociotki, jego rodzina dostają zlecenie od wójta gminy na ułożenie chodnika przed urzędem, aż do jakiś tam kawałek w mieście. No i krzątają się, krzątają. Izydor wyliczył, że dostaną za 5 dni 16 tysięcy złotych. Ale w pewnym momencie krzątają się, krzątają, pracują, pracują, układają kostkę przed tym urzędem gminy. Układają kostkę bardaki i coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Jest 11, a my już wszystko praktycznie zrobiliśmy. No coś jest nie tak. What the fuck? No i ułożyli, skończyli pracę, ułożyli kostkę przed urzędem i Izydor wkurzony idzie do knajpy, bo myślę, że to sprawka Wędrowycza. Idzie do knajpy, patrzy, no i zapłaci, tamten urząd gminy zapłaci mu 3000 zamiast 16, bo to za dniówkę się liczyło. I po prostu idzie do knajpy, a tam właśnie trzej bywalcy siedzą, czyli Jakub Wędrowycz, Semen Korczaszko i ten dziadek. I Izydor Bardak mówi, co jest, kurde, ja ci zaraz przyrąbę ci zaraz przypierdolę i tak dalej. I w ogóle, kogo to, Jakub, to twoja sprawka. A w tym momencie odzywa się dziadek, nie, nie, to nie jego, to moja. Jak Bóg Kubie, tak Kuba Bogu.
I się Izydor Bardak, a ty dziadku kim jesteś, że tak się wyrażasz? A dziadek odpowiada, ja jestem dziadek czas. I znika. I koniec drugiego rozdziału książki Wojsławicka masakra kosą łańcuchową Andrzeja Pilipiuka. Koniec drugiego rozdziału. Dziękuję. To byłem ja, czyli Malczu Mistrz. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania moich produkcji na YouTubie. Mam nadzieję, że jeszcze trochę poprządę. Także zapraszam. To była poczytanka skrót, rozdział pierwszy i drugi. Wojsławicka masakra kosą łańcuchową. Andrzej Pilipiuk, Fabryka Słów. Do widzenia, to byłem ja, czyli Malczu Mistrz. Cześć.